Jak już wspomniałem, Lachaut dwanaście goli i pięć asyst, a Więcławski sześć goli i aż jedenaście asyst. Brakuje tego trzeciego
Ależ teraz uderzenie zza pola karnego Jakub Podoba spróbował, ale bardzo dobra interwencja.
w bezpośrednim meczu M P K pięć do dwóch. Rzut rożny. Lachaut w pole karne. Kolejna szansa dla Wrolotu. No i już teraz się nie pomylili.
I
Świetne zagranie podwyższyć.
no tak, mimo to Henryk Kruse próbuje się gdzieś tutaj odgryzać. Teraz Ruszel próbował, e, nawet nie próbował, no bo dośrodkował w pole karne, e, ale ta, ta piłka za wysoko zawieszona i Malec nie był w stanie, ale już jesteśmy pod drugą bramką. Tym razem marnuje doskonałą okazję Patryk Bielecki.
No i tu całą robotę do kolejnego startu, więc każdy chce jeszcze pograć, coś, coś ze swoją drużyną ugrać, dobrze zapamiętać też tę jesień, no i to dzisiaj widać, ale teraz świetne przepuszczenie i Bielecki, no już za trzecim razem pomylić się nie mógł, asysta Jakuba Podoby, trochę za mocna. Jednak piłka prosto padła, no ale gdyby było troszeczkę lżej, to byłaby to i piękna akcja, i też fantastyczna szansa dla Henry Kruse, żeby otworzyć w końcu ten worek z bramkami. Tymczasem WRO-LOT atakuje i mamy trzecie trafienie dla gospodarzy tym, tymczasem. Oby tam przed bardzo dobrą szansą na e, oddanie strzału w kierunku bramki Wrolotu.
Wydaje się, że to ogólny problem tej drużyny w tym sezonie. Trochę brakuje ruchu i mobilności w fazie ofensywnej. No dzisiaj na pewno to jest trudniej, nie mając ani jednego piłkarza na ławce rezerwowych. Teraz kolejna szansa i Jakub Lachaut z yy, pierwszym dzisiaj yy, trafieniem. Tak jest.
Rzeczywistości odnaleźć.
Szymczewski, ale teraz źle podaje do swojego kolegi z zespołu i jeszcze będzie tam, e, tak się przez moment wydawało, ale no na moment chociaż Henryk Kruse oddala niebezpieczeństwo, ale tylko na sekundkę.
Oj, teraz błąd Więcławski przed świetną szansą. Więcławski jeszcze wystawia do Lachauta i nie ma gola!
Nie ma. Wielkie brawa tutaj dla Konrada Dziedzica, jeśli
Kontrę Henryk Kruse Szymczewski, ale znowu strata i znowu yy, rusza WRO-LOT Więcławski już w polu karnym.
już out. Oj, tutaj chciał jeszcze gdzieś nabrać rywala na zwód, ale nabrał siebie sam przypadkiem. No ale niestety, no niestety Henryk Kruse no nie jest w stanie nawet przedostać się w tej chwili pod bramkę swoich rywali. Lachaut uderza, no taki delikatny strzał i mamy, e, mamy piątego gola. dwudziesta.
Cały czas, mimo tego, że ten wynik się mocno nie układa, to Henryk Kruse próbuje. No ale też widać, jaki jest plan Wrolotu w defensywie zwłaszcza, czyli zamknięcie całkowite Szymczewskiego.
Ładnie Dziedzic teraz.
Jego cały czas atakują bardzo agresywnie, a całą resztę graczy Henryk Kruse odpuszczają wtedy, kiedy odpuścić można. Lekcja odrobiona. Teraz błąd Kamil Malec.
Jest gol i mamy, e, mamy bramkę Kamila Malca w dwudziestej.
Co tu się będzie za chwilę działo? Wybiera spokojne rozegranie z Łukaszem Widerem. Ten ma tam obok siebie Więcławskiego. Wybiera zagranie do środka, do Owczarczyka. Jeszcze Więcławski. Oj, teraz otoczony przez dwóch graczy, ale spokojnie odegrał do bramkarza. Jest Wider. Patryk Bielecki. Mamy drugie trafienie w tym spotkaniu Patryka Bieleckiego. Że teraz błąd Więcławskiego. Odebrał mu piłkę Dziedzic, ale Więcławski do końca podążał z Dziedzicem i ostatecznie piłka pod jego nogami.
Dziedzic.
Czterech graczy WRO-LOT-u w tej kontrze. No i źle zachował się, bardzo źle zachował się w tej sytuacji Więcławski. Jest Szymczewski, ależ wykończenie Oskara Szymczewskiego. Jest druga bramka dla Henry Kruse.